Cześć kochani, witam Was w ulubieńcach września. Z góry przepraszam Was za moją przedłużającą się nieobecność, za to, że ostatnio na moim kanale nic nowego się nie pojawiało. Jak wiecie, po części spowodowane jest to moim jeszcze wrześniowym wyjazdem, po części tym, że mam ostatnio tyle na głowie, tyle się dzieje, że nie nadążam najzwyczajniej w świecie. Także troszeczkę opóźnieni ulubieńcy września, podzielę się z Wami tym, co zwróciło moją uwagę w ubiegłym miesiącu, które z kosmetyków sprawdziły mi się dobrze na moim właśnie wyjeździe wakacyjnym i które według mnie są godne zainteresowania. Zatem, jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznę od dwóch balsamów do ciała, które ratowały moją skórę przez cały miesiąc, zarówno w trakcie wyjazdu, jak i po nim, ponieważ mimo ochrony, wysokiej ochrony przeciwsłonecznej, moja skóra się mocno opaliła i była dosyć mocno przesuszona. Starałam się ratować tą sytuację przez cały miesiąc i udało się. Myślę, że skóra jest w całkiem niezłej kondycji. Pierwszy z balsamów to The Body Shop. The Body Shop to jest Shea Body Butter. Bardzo gęsty, to jest właśnie z tej serii gęstszych maseł do ciała, jak widzicie już no, dość mocno zużyty. O przepięknym zapachu, takim właśnie kojarzącym się z wakacjami. Zapach jest taki orzechowy, ale chyba często pojawia się w kosmetykach do opalania, bo tak mi się właśnie kojarzy ten zapach. Piękny, bardzo gęsty, bardzo bogaty, ale nie obciąża tej skóry i nie natłuszcza jej w takim negatywnym sensie, w sensie nie lepicie się po tym balsamie. On mimo swojej gęstej formuły fajnie się wchłania, nawilża tą skórę, pozostawia ją taką sprężystą, lekko taką błyszczącą, ale to nie jest nic tłustego, takiego obleśnego. Także ym, jeżeli bałyście się tej gęstej formuły, to naprawdę nie ma czego, ona jest bardzo przyjemna w użyciu i bardzo Wam polecam to masełko do ciała. Natomiast drugi produkt, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że to jest małe opakowanie, ja dostałam ten produkt. Jest to mleczko odbudowujące do skóry bardzo suchej. To jest produkt, który zaczęłam używać dopiero po powrocie z wakacji i naprawdę piątka z plusem. To jest mleczko, które ma naprawdę dobry skład i to jest Yves Rocher. Yves Rocher Expert Reparation. <laughs> Pewnie to jest po francusku, więc nie wiem, jak to się czyta, ale tak wygląda opakowanie. Napiszę Wam oczywiście w opisie na dole wszelkie szczegóły. Ma leciutką konsystencję w przeciwieństwie do poprzedniego produktu. Jest właśnie konsystencji mleczka do ciała. Pięknie się wchłania i zaskakująco dobrze nawilża. Wystarczy użyć niewielkiej ilości, żeby naprawdę dużą powierzchnię ciała nawilżyć tym produktem. Także bardzo, bardzo Wam polecam również ten produkt, jeżeli potrzebujecie ekstra nawilżenia.
Jeszcze pozostając przy pielęgnacji, moim takim wyjazdowym ulubieńcem była Pinita Colada Shower Gel z The Body Shop. Jest to nic innego jak po prostu żel pod prysznic o zapachu pina colady. Piękny zapach, bardzo taki autentyczny, faktycznie pachnie jak kokos z ananasem, jak drink pina colada. I tak właśnie uzupełniał mi jeszcze ten klimat wakacji. Bardzo miło mi się go używało i był bardzo wydajny, jak widzicie. Um, przez cały miesiąc użyłam trochę ponad połowę, także fajny produkt, to jest gęsty żel. Ja wiem, że The Body Shop y, produkuje żele pod prysznic o różnej gęstości. Już to zauważyłam, że najrzadsze są te z edycji limitowanych, y, takich w tych wąskich buteleczkach. Y, to jest dosyć gęste. Najgęstszy, jaki trafiłam, to jest kokosowy, który już jest naprawdę jak jakiś krem pod prysznic. Mm, także są różne gęstości. Ten jest taki średni, ale był bardzo, bardzo wydajny. Także to też polecam. Pomiędzy makijażem a pielęgnacją znajdą się jeszcze perfumy. Na wyjazd zabrałam taką malutką objętość perfum, tutaj jest zaledwie siedem i pół mililitra i jest to Atelier Cologne. Perfumy, które ostatnio są dostępne w Sephorze. To jest najmniejsza objętość, jaka jest dostępna, natomiast z tego, co widziałam na sklepie internetowym, stacjonarnie to tam różnie wygląda, są dostępne też duże pojemności, nawet setki. Jest to woda kolońska, to nie są perfumy, jest to woda kolońska, taka unisex powiedziałabym. Mój zapach to jest zapach cedrowy i powiedziałabym, że jest dość męski, taki świeży i ostry, natomiast ja lubię takie zapachy i zwłaszcza kiedy jest gorąca pora roku, to ja właśnie na przekór temu nie używam żadnych słodkich, kwiatowych zapachów czy owocowych, a właśnie raczej ostre, orzeźwiające, takie odświeżające. I naprawdę zakochałam się w tym zapachu, rozważam zakup dużej pojemności. Tutaj jeszcze mi została połowa tej buteleczki, także nie jest źle, ale piękny i jeżeli będziecie w Sephorze, to, to polecam Wam sprawdzić Atelier Cologne. Jeśli chodzi o kolorówkę, mam Wam do pokazania cztery produkty. Ja nie szalałam z malowaniem się, zwłaszcza na wyjeździe, bo nie cierpię się malować, kiedy jest gorąco, kiedy jest upał i tak naprawdę rzadko kiedy zdarzało mi się malować, raczej było to gdzieś tam na wieczór albo ewentualnie zakrycie jakiejś niedoskonałości. I właśnie w tej roli świetnie sprawdzał się podkład Shiseido. Ja już Wam go pokazywałam w haulu bodajże. Jest to Shiseido U V Protective Liquid Foundation. Jest to podkład w płynie, jak sama nazwa wskazuje, i faktycznie on jest bardzo płynny, bardzo lekki, co, jak zaraz powiem, ma duże plusy. Ma S P F trzydzieści, to było dla mnie istotne, bo poza właśnie funkcją kamuflowania jakichś tam niedoskonałości, wyrównywania kolorytu cery, miał również funkcję ochronną. Dodatkowo jest mocno wodoodporny, absolutnie nie rusza go żadna woda morska, pot czy cokolwiek innego.
E, no i właśnie ta ciekła formuła, on jest naprawdę bardzo płynny, dzięki czemu e, świetnie wtapia się w skórę, a jednocześnie e, zachowuje wysokie krycie. To jest coś, co się rzadko zdarza, coś bardzo pożądanego według mnie w podkładach, kiedy on jest lekki, rzadki, praktycznie nie czuć go na skórze, a jednocześnie bardzo dobrze kryje. I ja właściwie nie używałam go na całą twarz, może z dwa razy na wieczór. E, używałam go raczej w charakterze korektora, bo tak dobre jest jego krycie, e, że właśnie w ciągu dnia gdzieś tam zakrywałam sobie na dzień parę niedoskonałości i świetnie mi się w tej roli sprawdzał, był wodoodporny i e, miał filtr, także no idealny na lato, bardzo, bardzo Wam go polecam. Coś, o czym już mówiłam nieraz, ale jeszcze raz przypomnę, bo jest to, mogę powiedzieć, mój ulubieniec wakacji w ogóle. To jest Golden Rose Mineral Terracotta Powder w kolorze zero cztery. Jest to bronzer o pięknym satynowym wykończeniu, bardzo ładnym odcieniu brązu, to też jest dla mnie ważne, ani nie pomarańczowym, ani nie jakimś brudnym szarym. To jest idealny, przynajmniej jak dla mnie, odcień opalenizny. Pięknie podkreślał opaleniznę właśnie, albo kiedy jeszcze nie byłam opalona w, wcześniej w wakacje, używałam go po prostu, żeby dodać sobie trochę koloru i nadal go używam i nadal gdzieś tu na policzkach troszeczkę jestem nim muśnięta. Piękny, tani, dobry, trwały. Uwielbiam, uwielbiam po prostu i na pewno będę ponawiać ten zakup, chociaż jest bardzo wydajny, bo używając go codziennie przez całe wakacje jeszcze nawet nie pozbyłam się na nim tej górki. E, trzecia rzecz, którą chciałam Wam pokazać do makijażu, to jest, to jest nowa kredka do brwi z Sephory. Też Wam pokazywałam ten produkt w haulu zakupowym z zeszłego miesiąca. E, jest to wodoodporna kredka do brwi marki Sephora. E, wygląda w taki sposób, że jest bardzo, bardzo cieniusieńka i to w niej lubię przede wszystkim, bo jesteśmy w stanie wyrysować naprawdę pojedyncze włoski. Wyparła wszelkie inne kredki do brwi w mojej kosmetyczce. Kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, więc przy jeszcze jakiejś tam zniżce dwadzieścia procent to wychodzi praktycznie jak kosmetyk drogeryjny do brwi, także opłaca się ją kupić. Z drugiej strony ma grzebyczek. Powiem Wam, że średnio mi się podoba, zdecydowanie bardziej wolałabym jakąś taką spiralkę z drugiej strony, albo nie wiem, żeby co innego było z drugiej strony, bo ten grzebyczek to tak... No, nie przemyśleli tego do końca, nie jest to wygodne, no chyba że ktoś ma super gęste brwi i nie wiem, musi je czesać grzebieniem. W każdym razie jest świetna i jest wodoodporna, także też jej trwałość jest na pewno dzięki temu zwiększona, bardzo ją lubię i polecam. I ostatnia rzecz, tak jak Wam mówiłam, ja się nie malowałam jakoś specjalnie przez y, czas wyjazdu, natomiast przez resztę września zdarzało mi się malować y, i wybierałam najczęściej tą paletkę. Jest to paletka Too Faced.
Sugar Pop. Jest to taka z gatunku tych mniejszych paletek z Too Faced, która ma w sobie trochę więcej koloru niż ja zwykłam na co dzień używać. Właśnie leżała już u mnie dłuższy czas i w końcu stwierdziłam, że muszę zacząć coś tworzyć. A ponieważ e, zwykle obracam się w kręgu tych takich neutralnych barw, brązów, beżów, e, to w końcu zdecydowałam, że poszaleję i ta paletka ma tu kilka właśnie takich szalonych propozycji. Nie ukrywam, że ja najczęściej sięgałam mimo wszystko po te ciemniejsze tutaj brąz i taki ładny, jakby to nazwać, bordowo-fioletowy, śliwkowy kolor. Bardzo mocno napigmentowane są te kolory neutralne. Zobaczcie, to jest po prostu... O. Więc jeżeli szukacie w ogóle fajnego beżu, bazowego koloru, to polecam markę Too Faced, bo ona większość swoich cieni ma tak właśnie mocno napigmentowanych. I zdarzało mi się też sięgać po te szalone, kolorowe kolorki. Kolorowe kolorki. Yy, takie właśnie bardziej krzykliwe. Zdarzało mi się robić jakąś tam kreseczkę, jakieś drobne podkreślenie zewnętrznego kącika. Fajnie mi się sprawdzała ta paletka, plus yy, opakowanie metalowe i nie jest duża, więc też pojechała ze mną na wakacje i przeżyła. Także ją też mogę Wam serdecznie polecić. I to by było wszystko, jeśli chodzi o moich ulubieńców września. Nie jest tych kosmetyków zbyt wiele, tak jak Wam mówiłam, ja ani się nie malowałam, ani nie szalałam jakoś tam z pielęgnacją, tylko jakieś takie podstawowe kroki, żeby zachować dobrą kondycję. Natomiast teraz wracam do formy i pewnie będę używać tego wszystkiego trochę więcej, jak jestem u siebie. E, zwłaszcza makijażu, no bo już zaczął się sezon jesienno-zimowy i można troszkę poszaleć też z ciemniejszym makijażem, czy też szminkami. Ja lubię bardzo ten okres, także wracamy do normy. E, bardzo Wam dziękuję, że przez ten czas, kiedy mnie nie było, zostałyście ze mną. Dostałam wiele pozytywnych komentarzy i miłych wiadomości od Was. Ciągle rośnie Wasza liczba i jestem zaskoczona, bo mimo że nie odzywałam się do Was przez ponad trzy tygodnie, to zastraszająco rośnie liczba subskrybentów mojego kanału i naprawdę mnie serce rośnie. Jest nas już ponad cztery tysiące, za co Wam bardzo dziękuję i każdego z Was z osobna serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że uda mi się teraz wrócić do normy również z kanałem i nagrywać coś w miarę regularnie, chociaż natłok zajęć i spraw troszeczkę mnie przerasta i dlatego tak rzadko się do Was teraz odzywam, ale postaram się poprawić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Napiszcie, co u Was, napiszcie, jakie kosmetyki Wam się ostatnio sprawdzały. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa!